Cześć widzowie, dziś ciekawy materiał. Dostałem na testy skaner 3D z firmy Creality. Jak większość z Was, która śledzi moje poprzednie materiały, pracowałem na skanerze z firmy RevoPoint. Fajnie, że druga firma zdecydowała mi się przysłać taki skaner na testy. Będę miał okazję porównać jeden skaner z drugim. W tamtym skanerze, przez ten czas, który już go mam, czyli około pół roku, zdążyłem zauważyć wiele takich istotnych problemów, które niestety, ale też utrudniają pracę. Pomimo to skaner jest mega opcją, jeśli chodzi o prace warsztatowe, bo niesamowicie ułatwia pracę. Jeśli korzystamy z jakichś maszyn CNC, moim zdaniem nie umiałbym już pracować, ale człowiek się szybko uczy lenistwa. Jak zaczął pracować na czymś fajnym i miałby się teraz zdegradować, żeby znowu pracować na rysowaniu kartonów, robieniu takich szablonów z tektury, no to niestety, no ale jest to takie trochę demotywujące. Dlatego w tym filmie pokażę Wam unboxing nowego skanera z firmy Creality, omówimy jego opcje, pokażemy prawdziwe zastosowanie w warsztacie. Pokażę Wam sytuację, kiedy dawał ciała skaner RevoPoint i po prostu sobie nie radził z wieloma rzeczami i zobaczymy, jak poradzi sobie z tymi rzeczami skaner od firmy Creality. Bierzemy się za rozpakowanie paczki i zobaczymy, co tam przyszło. Jestem niesamowicie podekscytowany, bo czekałem na tą paczkę bardzo długo, a tak naprawdę premiera tego skanera miała miejsce stosunkowo niedawno. Bierzemy się za rozpakowanie paczki. Ale poważna skrzyneczka, jak to w ogóle wygląda. Spójrzcie, skrzynka do zadań specjalnych. Widać, że tak kurde masywnie i konkretnie to zrobione. Robi wrażenie. Nie powiem, bo na przykład pokrowiec z RevoPointa no to taka zwykła torba. Także można to wrzucić do jakiegoś garażu, gdzie jest pył, pył jakiś, mówię, przepraszam, pył, kurz i tak dalej, schować w skrzyneczkę i wygląda to w miarę szczelnie, także może leżeć. Otwieramy, patrzymy na zawartość. Mamy markery do znaczenia standardowo. No i tutaj będziemy mieli sam skaner. Skaner się prezentuje w ten sposób. Przejdźmy do dalszego rozpakowania. Zobaczmy, co tutaj jest dalej w zestawie. Dostaliśmy w zestawie adaptery. W zależności od tego pewnie, jaki rodzaj wtyczek mamy u nas w gnieździe. No bo jak wiadomo, są różne wtyczki w zależności od kraju. I jak widać, przewidzieli chyba wszystkie możliwe. Zobaczmy, co jest dalej. Mamy jeszcze tutaj kilka pudełek. Tu zapewne będzie ładowarka, bo już widzę kabel.
Zgadza się. I mamy po prostu zasilacz z wtyczką. Pozostałe akurat będą mi niepotrzebne. No i ostatnie z pudełek. Prawdopodobnie tu kabel. Gdybyśmy nie mieli w naszym komputerze Wi-Fi do połączenia się bezpośrednio ze skanerem. Biorę się teraz za zainstalowanie oprogramowania do skanera. Jak już ja się zapoznam dokładnie z jego działaniem, wtedy Wam powiem o nim dokładnie, żeby nie mówić Wam też głupot i rzeczy, których nie wiem. Dziś na stole mam dwa skanery. Po mojej lewej jest RevoPoint Miraco 32 GB Pro. Po prawej Creality Sermoon V1. Niedawno była premiera tego skanera i został mi on przysłany w celach testu. Tutaj mam taką ściągawkę, którą sobie wydrukowałem, aby omówić dokładnie różnicę tych dwóch skanerów. Jak widzieliście na poprzednich moich materiałach, RevoPoint Miraco 32 Pro użytkuję już około pół roku. Zrobił on dużą rewolucję u mnie w warsztacie, jeśli chodzi o dorabianie elementów stalowych przy odbudowach aut terenowych czy też konstrukcji, które po prostu w warsztacie robimy. Jest to niesamowite narzędzie, które pozwala precyzyjnie zeskanować dany element i dopasować tam element stalowy w taki sposób, żeby nie bawić się po prostu z kartonami. Myślę, że jest to rewolucja wśród warsztatów odbudowujących auta terenowe, budujących je oraz różnych warsztatach zajmujących się właśnie takimi detalami i maszynami CNC, gdzie trzeba wykonać elementy precyzyjnie. Przejdźmy najpierw do skanera RevoPoint i omówmy jego plusy i minusy. Jak widzieliście w poprzednich odcinkach, robiłem customową maskę do Ursusa C360. Początkowo zawiesiłem sobie tą maskę na wózku widłowym na dworze. Próbując zeskanować to skanerem RevoPoint, nie mogłem w ogóle uzyskać żadnej siatki. Tak jakby wiązki lasera nie odbijały się od elementu z powodu światła. Później dopiero doczytałem, że ten skaner w ogóle nie jest w stanie zeskanować tak naprawdę elementów na dworze. No i też Wam powiem, że napotkałem z nim wiele problemów, jeśli chodzi o skanowanie elementów, które nie są w kolorze matowym przede wszystkim, nie są koloru jasnego, czyli najlepiej sobie radzi z kolorem jasny, biały, szary, I to muszą być oczywiście kolory matowe. Jeśli jest połysk, to ta wiązka lasera się odbija i skaner nie radzi sobie po prostu z robieniem siatki. Kolejna sprawa, próbowałem zeskanować flanszę od skrzyni biegów. No jak wiadomo, flansze muszą być wykonane bardzo precyzyjnie. Chodzi o dokładność rozmieszczenia otworów. Skaner ma problem, ponieważ w miejscu, gdzie jest otwór, robi się takie jajko. Załamuje się wiązka lasera i nie jest w stanie określić dokładnie miejsca, gdzie ten otwór jest. Była rozbieżność kilku milimetrów między otworami i po wypaleniu na maszynie CNC adaptera testowego wszystkie te otwory się rozjeżdżały. Miałem z tym problem. Firma Creality chwali się, że ten skaner ma aż 41 wiązek laserów, światła niebieskiego między innymi oraz funkcję rzucania jednej linii. Funkcja rzucania jednej linii ma docierać w jak najgłębsze miejsce. Dodatkowo radzi sobie z elementami ciemnymi oraz elementami, które są w połysku. Nie trzeba będzie używać spraya, który jak w przypadku RevoPointa musiał być używany, aby zmatowić powierzchnię. Ten spray kosztuje coś koło 100 zł. I dajmy na to, że chcemy zeskanować tak naprawdę jakiś tył auta pod zderzak, to praktycznie cała puszka sprayu nam na takie jedno skanowanie idzie. Ten skaner ma sobie z tym radzić już z automatu, bez przygotowania takiej powierzchni. Jestem po pierwszych takich testach tego skanera, gdzie chciałem się zapoznać z jego oprogramowaniem, działaniem. Wygląda to obiecująco, ale przejdziemy dokładnie do testów w warsztacie i wtedy zobaczymy różnicę, skanując te same elementy. Teraz posiłkuję się troszeczkę właśnie kartką, żeby nie pominąć wszystkich istotnych rzeczy na temat skanera. Skaner już nie jest na podczerwień, tylko właśnie na niebieskie lasery NIR. Producent twierdzi, że skaner często ogarnia bez sprayu i jest bardzo szybki. Aż do 90 klatek na sekundę. Dla porównania Miraco bez sprayu ma okolice 20-30 klatek. Kupując ten skaner zdecydowałem się głównie dlatego, że jest mobilny, czyli wszystko w jednym. Mamy w nim wbudowany wyświetlacz, możemy sobie po prostu te skany obrabiać bezpośrednio w skanerze. To ma w sobie wbudowaną od razu baterię oraz moduł Wi-Fi. Do takiej obróbki skanów wymaga to od nas bardzo dobrego komputera. Przede wszystkim karty graficznej, pamięci RAM, no i procesora. Minimalne wymagania nie są jednak moim zdaniem wystarczające do płynnej pracy ze skanami. Oczywiście, jeśli chcemy skanować małe detale, nie ma problemu, ale jeśli chcemy skanować coś większego, jak w moim przypadku przód lub tył auta, do wykonania na przykład zderzaka czy jakiegoś większego elementu, wymaga to znacznie większych parametrów niż minimalne zalecane, jeśli chcemy to zrobić płynnie. Tym skanerem już wiele razy straciłem cierpliwość właśnie przez próbę skanowania dużych elementów.
No niestety ten skaner nie jest na tyle skanerem mobilnym i precyzyjnym przy dużych elementach, aby móc robić to komfortowo. Często trzeba robić po kilka skanów, później w programie łączyć je w całość. Przejdźmy teraz do zastosowania praktycznego tych dwóch skanerów w warsztacie. Jestem, widzowie, na warsztacie. Zrobimy tutaj taki pierwszy test skanerów. Materiałem do skanowania będzie korpus Zetora. Akurat mamy tutaj taki kolor beżowy. Jest on jasny. Nie ma takiego ostrego połysku, bo nie jest położony lakier bezbarwny, ale nie jest to też na pewno lakier matowy. Sam jestem ciekawy, jak z taką powierzchnią poradzą sobie oba skanery. Tu jest akurat fajnie właśnie, bo jest korpus, mamy trochę elementów właśnie srebrnych, czarnych, więc jest to takie zróżnicowane. No i zobaczymy, który ze skanerów poradzi sobie po prostu, czy w ogóle sobie któryś z nich poradzi, tak żeby to zeskanować bez naklejania pointów od trackingu. Zobaczymy, czy skaner ogarnie tak, żeby po prostu nie gubić ścieżki. No jest to taki, kurde, można powiedzieć, że element mocno zróżnicowany, więc kształty teoretycznie powinien sobie łapać. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, sam jestem ciekawy. Biorę najpierw RevoPointa, ustawię wam kamerę, będę nagrywał ekran ze skanera, no i będziecie widzieli też w kamerze mnie, żeby można było widzieć, w którym miejscu walczę po prostu ze skanowaniem. Dobra, zaczynamy skanowanie. Już widzę, że RevoPoint też nawet ogarnia sobie fajnie. Zobaczymy później te skany. Oczywiście na kompie, jak to będzie wyglądało. Jest tutaj bardzo dużo szczegółów, co akurat takim skanerom mocno ułatwia pracę. Jest to element, można powiedzieć, taki niestandardowy. Kolor też sprzyja skanerowi. No i przejeżdżamy na tą stronę, gdzie mamy już trochę elementów czarnych, jak węże. Srebrny alternator. I tu już to tak nie wygląda kolorowo. No i mamy pierwsze problemy. Skaner się gubi. Ale powolutku cofamy. Trzeba być tu precyzyjnym i powolnym zarazem. Spróbujemy teraz alternator złapać. Ale niestety z alternatorem nie idzie za łatwo.
I tak całkiem fajnie to ogarnia, wam powiem. Dobra, pauzujemy. Zaczyna gubić ścieżkę, zaczynają się pierwsze problemy. Jak widzicie, na skanie już jest problem. Porozjeżdżały się cylindry, zrobiły się podwójne, to co teraz widzicie na ekranie. No nic, oczywiście trzeba by powtarzać skan, ale to i tak jest tylko taka próba teraz, można powiedzieć, testowa. No i to jest ogólnie częsty przypadek w RevoPoint. No oczywiście wiadomo, w tym przypadku trzeba by naklejać te pointy, takie markery. Pewnie by tak do takich sytuacji nie dochodziło. No i mamy skan, można powiedzieć, obrobiony. Widzicie go teraz na ekranie. Spójrzcie, jak on wygląda. Cały poszarpany. No ale to też jest problem to, że on jest taki poszarpany, że nie wszędzie po prostu przejechałem tym skanerem, no bo nie było po prostu na to miejsca. Ale ta góra, zobaczcie, jak się rozjechała bez markerów. I zobaczymy teraz skaner od firmy Creality. Włączyłem Wam nagrywanie ekranu. Spróbujemy teraz. Dobra, mamy odpalone. Zobaczymy, co się będzie działo. No niestety, ale będę musiał co chwilę spoglądać na laptopa, co już jest troszeczkę uciążliwe. A spróbuję po prostu przejechać tak, nie patrząc w laptopa. Zobaczymy, co się będzie działo. Idąc tak praktycznie zupełnie na luzie. Powiem Wam, że tu nawet nie trzeba tak patrzeć jak w tego RevoPointa, z tego co widzę, co się dzieje na ekranie. Wy to też widzicie teraz podgląd. Ten skaner, można powiedzieć, że ogarnia, ja tu sobie normalnie chodzę. Tam to się po prostu musiałem przesuwać trochę jak mucha w smole. Tak bym to nazwał. Musiałem powolutku, bo co chwilę gubił tracking. A tutaj jak obserwuję teraz, co się dzieje na ekranie, zobaczymy, jak sobie poradzi teraz z alternatorem. Alternator jest koloru srebrnego, więc teoretycznie mało przyjazny dla skanera. No kurde, powiem Wam, że ja stąd z daleka sobie tak obserwuję, co się tam dzieje. Teraz już zupełnie nic nie będę widział. No niestety muszę sobie ten jakoś zaraz telefon pospinać, bo jak kucam tam, to nic nie widzę. Się zastanawiam, czy to w ogóle jest do tego skanera tak naprawdę potrzebny ten telefon. Bo jak będę skanował jakąś flanszę albo tył auta, to ja sobie położę na przykład tego lapka, tak jak teraz położyłem go tam zupełnie daleko, gdzie ja tylko widzę, kiedy po prostu gubi tracking, ale robi to naprawdę sporadycznie. Zobaczymy, jak sobie poradzi z resztą zadań. I oczywiście zaraz jeszcze zobaczymy ten skan, ale ja już widzę, że ten skan Będzie po prostu dobry. Jakbym tu miał wykonywać teraz jakiś jeden drobny element tak naprawdę na tym skanerze, tak jak ja robię to zazwyczaj, czyli coś z blachy dorobić, połapać sobie tylko otwory. No zobaczymy właśnie, jak będzie z otworami, bo tamten to wiadomo, że robi zawsze jajka i z otworami to można sobie tylko zrobić otwór z 2 mm większy, jeśli chcemy go zrobić przykręcany. Spróbujemy zeskanować jeszcze ten wydech czarny. Ale widzę, że nie ma jakiegoś większego problemu. Radzi sobie ciut gorzej, no bo jest to rura cylindryczna i nie ma żadnych charakterystycznych kształtów. Ale nie jest to wcale jakieś wyzwanie dla tego skanera, żeby w ogóle odbić od niego wiązkę. Teraz zgubił ścieżkę, dałem mu zadanie trochę trudniejsze. Zobaczymy, czy znajdzie. Dobra, zapauzowałem. Przejdźmy teraz do oprogramowania. Zobaczmy, co tutaj się porobiło. Widzicie również teraz nagranie z ekranu. No kurde, zobaczcie, jak ten skan wygląda. To na razie tylko jest jeszcze siatka nieobrobiona. Widać, że oprogramowanie dużo lepiej ogarnia te kształty. Tu nie ma żadnej opcji, żeby te cylindry nam się skopiowały, tylko naprawdę ten skaner ogarnął to, można powiedzieć, że naprawdę za***cie. Obrobimy sobie ten skan. Przetestujmy teraz skaner w zadaniach trochę bardziej zaawansowanych. Spójrzcie, mam tutaj przed sobą dzwon skrzyni biegów. Spróbujemy go zeskanować. W programie od 3D zrobimy dokładne pomiary otworów. No i co najważniejsze, spróbujemy zrobić rysunek techniczny do flanszy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Biorę teraz suwmiarkę, zmierzymy średnicę otworu. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało po dokładności skanera. Flansza jest srebrna. Ja już wiem, że skaner RevoPoint srebrnym elementom po prostu nie podoła. Dlatego posprejuję ten element na biało i będę skanował go dwoma skanerami, gdy będzie już polakierowany, więc teoretycznie ułatwię robotę jednemu i drugiemu. No ale RevoPoint na 100% by nie dał rady, bo testowałem to już wielokrotnie. Zaczynamy skanowanie. Jeśli chodzi o złapanie kształtu takiej flanszy, kryzy, no to ten skaner też bez problemu to ogarnia. Myślę, że on ogólnie ogarnie również większość prac blacharskich, poza właśnie takimi mocno precyzyjnymi, jak na przykład złapanie kształtów pod otwory. Z tym niestety, ale jestem niemal pewny, że będzie miał problemy.
Powolutku, kroczek za krokiem, bo niestety zrobię szybszy ruch. O, jak widzicie, od razu gubi tracking, zapala się na czerwono. Więc trzeba bardzo powoli. Ten element jeszcze, można powiedzieć, że to jest takie aluminium, które się już chyba trochę zaczęło utleniać i jest mocno brudne, więc nie jest takiego koloru srebrzystego, co w sumie w tym momencie ułatwia nam robotę. Dobra, muszę zapauzować, bo miałem statyw kamery z tyłu i gdybym nie zapauzował, to bym cały skan stracił. Dobra, mamy zrobiony skan taki testowy pierwszy. Teraz idę po drugi skaner. Tutaj zostawiam, żeby się po prostu odpaliło, przepraszam, i obrabiało. A później jeszcze i tak zrobimy obróbkę tego skanu dokładną na kompie. Mam teraz drugi skaner w łapie. Nie podłączałem telefonu, bo mi bateria pada, ale mam laptopa blisko siebie, więc powinno mi to wystarczyć. Pierwszy tryb, którym zeskanujemy, to jest taki sam tryb jak w tamtym RevoPoint. Drugi tryb, którym będziemy skanowali, jest to One Line, czyli linia, która ma docierać tak jakby w głębie tych otworów. I ten skaner właśnie chwali się, że tą opcją możemy zeskanować flanszę idealnie. Tylko do tego drugiej opcji jest potrzebne, żeby nakleić markery. Zrobimy i to, zobaczymy, jak sobie poradzi. Na razie go zeskanuję w normalnym trybie i później jeszcze sprawdzimy odchyłki między zwykłym trybem a tym trybem One Line. Nie pomyślałem wcześniej, żeby kręcić tym stołkiem. Chociaż Revo Pointa się trochę mniej wygodnie trzyma w jednej ręce, jest bardziej przystosowany do trzymania go oburącz. Zobaczymy, jak ten skan wygląda. Zapiszemy sobie go. Teraz wykonamy kolejny skan, ale nakleimy już markery. Markery to są tak naprawdę takie drobne naklejeczki, takie pointy. Skaner ma po prostu łatwiejszy tracking dzięki nim. Nakleimy ich kilka i zobaczymy. Dobra, nakleiłem ich aktualnie 7. Zobaczymy, czy to wystarczy, czy trzeba będzie ich dołożyć więcej. Spójrzcie, jak wygląda tryb jednej linii. Widzicie ten laser, który się przesuwa od lewej do prawej? Jest to taki malutki punkcik. Kamera fajnie to wychwytuje. Teraz Wam pokażę, jak wygląda crossline. Próbujemy teraz zeskanować. Jak nie wiem, czy widzicie, ale rzuca teraz takie niebieskie światło. Jak przybliżę, to pojawia się taka pojedyncza linia. O kurde, dobry bajerek. Ale jak powolutku skanuje. Jest to dość precyzyjny teraz zabieg. Przez to, że jest to jedna linia, jest bardzo powolny ten skaner. Ale jaki precyzyjny.
Skupmy się na tej górze flanszy, bo w sumie to jest nasz najważniejszy punkt. Liczą się otwory i to, żebyśmy mogli fajnie osiowo zrobić flanszę z pasującymi otworami. To jest w sumie funkcja, która ma służyć właśnie do takiego skanowania głębokiego. Piękne jest to, że jak są markery, to on w żaden sposób nie gubi tego trackingu. To jest pierwszy raz ogólnie, kiedy używam tego trybu. Dobra, mamy skan. Naszykowałem już blachę. Na testa wypalamy z blachy 2 mm, żeby też nie marnować materiału. A sprawdzimy w ten sposób po prostu, czy otwory się będą zgrywały. Już Wam pokażę. Tu znalazłem jakąś blachę z odpadków 2 mm. Ten element jej tak dospawałem, bo niestety, ale nie mieściła mi się, można powiedzieć, w rozmiarze, bo tam wychodzi 30 chyba 8 na 38 cm. Tak to wygląda w projekcie. Całkiem ogólnie ładnie ta flansza wyszła, no można powiedzieć, że idealny kształt skrzyni. Biorę się teraz za wypalenie tego elementu i idziemy przymierzać go do dzwonu. Zobaczymy, czy otwory się zgrywają. No i mam tutaj wypaloną, można powiedzieć, flanszę. Przymierzmy ją teraz na skrzynię biegów. Zobaczymy, czy będzie pasować. Spójrzcie na otwory. Tylko też pamiętajcie, że jest to wypalanie plazmowe i ta blaszka to jest 2 mm i ona była troszeczkę pogięta. Gdybyśmy to palili z grubej blachy, czyli takiej jak robi się kryzy, to nic by nam tu nie sprężynowało. Zobaczcie, jak to wszystko się fajnie zgrywa. Wszystko nam elegancko pasuje. Wcześniej próbowałem robić takie rzeczy ze skanerem RevoPoint. No i po prostu nie było możliwości. Jak widzicie, skaner Creality fajnie zrobił robotę. I w funkcji flanszy spełnia się bardzo dobrze. Zobaczcie, tutaj używałem automatycznego odrysowania kształtu. Po zewnątrz rysowałem sam, ale tutaj był ten automatyczny. Spójrzcie, jak to wygląda. Jest igiełka. Jakby to było palone na laserze, to byłoby krawędź w krawędź, tak jak kształt skrzyni. No i teraz pomyślcie sobie, że bez skanera musicie coś takiego odrysować sami. No przerąbany temat.
Jeśli byście chcieli skorzystać z oferty Creality, możecie użyć kodu MAJSTER10. Będziecie mieli 10% rabatu na cały asortyment w ich sklepie. Firma Creality to jest ogólnie firma zajmująca się sprzedażą elektroniki. Mają dużo fajnych gadżetów, od drukarek 3D po skanery i wiele więcej. Pod tym filmem znajdziecie link do ich sklepu. Myślę, że warto sprawdzić, a opinię, czy ten skaner jest fajny i nadaje się do robót, zostawiam Wam. Dajcie znać w komentarzach pod tym filmem.